Zapadła już jesień, wczesny mrok. Ogromny tłum zgromadzony na placu Świętego Piotra niecierpliwie oczekiwał wieści. Gdy padły słowa oficjalnego komunikatu, zapanowało zdumienie.
Nikt nie wiedział, kim jest i jak zachowa się przybysz z dalekiego kraju, ale właśnie Jan Paweł II zawołał po włosku Sia lodato Gesù Cristo, to znaczy niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, i wywołał burzę oklasków.
Dnia 27 kwietnia 2014 roku Jan Paweł II został wzniesiony na ołtarze i przyłączony do grona świętych. Jeżeli chcemy być świętymi, to musimy być normalni. Być normalnym to znaczy szanować każdego człowieka, który się z nami codziennie spotyka.
A co należy do naszej normalności? Otóż normalność w naszym wydaniu to solidna nauka, nie zaś ściąganie. To pomoc rodzicom w domu i bycie miłym dla dziadków. To codzienna modlitwa za rodzinę i cały świat. To życie bez przekleństw. To unikanie złego. To słuchanie rodziców, nauczycieli i katechetów.
Karol Wojtyła był normalny w każdej życiowej sytuacji. Nie unosił się pychą, nie udawał lepszego od innych, nie poniewierał ludźmi, kochał ludzi, dlatego ludzie go kochają.
Jestem tylko tym, kim jestem tu, małym człowiekiem, co szuka słów, by nazwać to, co nazwać nie daje się. Dobrze, że jesteś tu, kochamy cię.
Nie umiem modlić się tak, jakbym tego chciała, ale dziś wierzę w to, że człowiek już nie jest sam.
Świat zaciemnia w nas jasne tło. Dobro przebiera się, by zagrać zło. I nie wiem, czy w nas jest siła lub wiara w to, aby nie wyprzeć się, nie krzyknąć, nie znam go.
Nie umiem modlić się tak, jakbym tego chciała, ale dziś wierzę w to, że człowiek już nie jest sam, nie jest sam.
Dzięki za serce Twe, za wiarę Twoją, póki nie lękaj się. Gdy świat się boję, dzięki za prosty fakt, że jesteś z nami, że chcesz być z nami, zostaniesz z nami poza czas. Dzięki za serce Twe, obecność Twoją, bardzo kochamy Cię, bardzo kochamy Cię.
Więc zostań z nami poza czas. Dzięki za serce Twe, za wiarę Twoją, mówisz nie lękaj się. Gdy świat się boi, dzięki za prosty fakt, że jesteś z nami, że jesteś z nami, zostaniesz z nami poza czas. Dzięki za serce Twe, obecność Twoją, bardzo kochamy Cię, bardzo kochamy Cię. Więc zostań z nami poza czas. Więc zostań z nami poza czas. Bardzo kochamy Cię. Więc zostań z nami poza czas. Dzięki za serce Twe, za wiarę Twoją, mówisz nie lękaj się. Gdy świat się boi, dzięki za prosty fakt, że jesteś z nami, że jesteś z nami, zostaniesz z nami poza czas. Dzięki za serce Twe, obecność Twoją, bardzo kochamy Cię, bardzo kochamy Cię. Więc zostań z nami poza czas. Dzięki za serce Twe, za wiarę Twoją, mówisz nie lękaj się. Gdy świat się boi, dzięki za prosty fakt, że jesteś z nami, że jesteś z nami, zostaniesz z nami poza czas. Dzięki za serce Twe, obecność Twoją, bardzo kochamy Cię, bardzo kochamy Cię. Więc zostań z nami poza czas. Jestem tylko tym, kim jestem tu, małym człowiekiem, co szuka słów.